Cześć, siemano wszystkim, jestem Gamingowy Tata. Zapraszam na kolejny odcinek Silent Hilla F. Poprzedni odcinek skończyliśmy na eksploracji Ebisugaoke oraz na kilku potyczkach z tymi dziwnymi, Barbie podobnymi, lalkowatymi <clears throat> maszkaradami. I teraz ruszamy dalej eksplorować. Mogę iść tutaj tą drogą i mogę iść górą, ale skoro jestem już tutaj, zdecydowałem się na tą stronę, to chyba pójdę po prostu tu, ale widzę, że tam chyba też będzie można jakoś, jakoś to będzie połączone. A propos tych lalek, wcze- we wcześniejszych...
また道が。
Aha, ślepa uliczka, no to jednak, tędy nie przejdę. We wcześniejszych notatkach, w jednej z nich przeczytaliśmy, że Hinako została jakby wyśmiana przez koleżanki, że skoro bawi się z chłopakami, to nie powinna bawić się z nimi, nie powinna bawić się w dom, coś takiego. Więc Hinake, Hi, Hinuko, kurczę, no myli mi się w kółko to jej imię, wyrzuciła tą swoją lalkę ze złości, pewnie w jakimś, jakiegoś rodzaj, jakiś rodzaj buntu to był z jej strony. I zaczęła, postanowiła, że nie będzie się bawiła z dziewczynami, tylko właśnie z chłopakami. I teraz się tak zastanawiam, czy te lalki, z którymi przychodzi nam walczyć tutaj, te takie maszkarady, mają związek właśnie z tym, co wydarzyło się w jej dzieciństwie. Taka moja teoria, być może naciągana, ale wydaje mi się, że może mieć związek, że jest to jakiś sposób odreagowania. Poza tym wszystko to, co się tutaj dzieje, jestem przekonany, że to jest <clears throat> wyobraźnia Hinuko. Nie pamiętam, kurczę, ja nie pamiętam tych imion. <clears throat> Ale pozwólcie, że sobie zerknę. Ebisugaoka, nie, postacie chciałem. Ja... A tu jeszcze jest coś do przeczytania, okej, to jak <clears throat> już tu jestem, to przeczytam. Shu zawsze świetnie znał się na roślinach i kwiatach, więc zyskał ksywkę profesora ogrodnika. Ma mnóstwo planów na przyszłość. Chce być ogrodnikiem, zielarzem, hodowcą Matsutake i żołnierzem kosmicznej armii. No ciekawie. W rodzinie Shu było wielu aptekarzy, choćby jego babcia, która wciąż pracuje. Po wojnie w mieście można było w końcu otworzyć praktykę lekarską. Wcześniej członkowie rodziny Iwai działali jako lekarze zastępczy. Shu był pupilkiem babci, więc spędził mnóstwo czasu zagłębiając tajniki, zgłębiając tajniki roślin, kwiatów i ziół leczniczych. To najwyraźniej wzbudziło w nim zainteresowanie medycyną. Nauczył się też pierwszej pomocy. Zdaje się, że motywacją były nie tylko aptekarskie tradycje rodzinne, ale również chęć dołączenia do kosmicznej armii. No, no, ciekawy gościu, chociaż wydaje mi się, że jakoś tak nie do końca nam pomógł, jak byliśmy w potrzebie. A ja chciałem zobaczyć, jak ja mam na imię. Hinako, okej. Chwileczkę, tylko zerknę w telefon. <clears throat> I mogę lecieć dalej. Yy, tak, wracając do tych lalek, no wydaje mi się, że to może mieć związek. Tutaj też jest zapis?
No dobrze, no to może być. Czy ja chcę tu już zapisywać? Chyba nie ma sensu. Ofiarę mogę złożyć jakąś? No pewnie. A więc to zrobię. Obym nie żałował sprzedawania wszystkich tych przedmiotów. I czy teraz właśnie jeszcze, jak już tu jestem, jak już mi się przypomniało, to <clears throat> pozwolę sobie zerknąć na swoje wyposażenie, a konkretnie te właśnie Omamori, bo chciałbym chyba ją podmienić. Mam tutaj zwykłe ataki, nie będą przeszkadzać, ale ja bym chciał sobie tu wrzucić, bo wydaje mi się, że znalazłem właśnie wytrzymałość, dokładnie to. Sporo z niej skorzy- korzystam, więc może bardziej się przyda niż te, niż tamto poprzedni talizman, będę to nazywał talizmanem Omamori. Czy tu coś będzie? Podobnie zastanawiające dla mnie jest ten przekaz po, z końca poprzedniego odcinka, czy...
シュウ、いるか？
なんだ相棒。
今のこの状況、いつまでも重戦争ごっこをしていたい。私かお前の夢の中ってことはないよな。
だったら互いの頬をつねり合ってみるか。
いや、自分の方法くらい自分でつねれる。
残念だが夢じゃないみたいだな。
No cholera, to teraz nie wiem. Co tu mamy w kosmicznych wojnach? To zabawa, w którą bawiliśmy się w dzieciństwie razem z Shu. Siu. On tak chyba bardziej się to czyta. Siu. Chodziło mniej więcej o to, że kosmici z Imperium Galaktycznego przybywali falami w latających spotkach, a my walczyliśmy z nimi, aby chronić miasto. No to się dochrapaliście. Towarzysze zabaw przychodzili i odchodzili. Nazywaliśmy ich odpowiednio nowymi rekrutami i poległymi. Siu i ja byliśmy jedynymi, którzy pozostawali w walce z Imperium Galaktycznym. No, mieli sporo wspólnych zajęć, tak, tematów, zajęć. Dużo czasu chyba razem spędzali. Yy, właśnie wracając do tego tematu lisiej maski, yy, było powiedziane, żeby nie ufać lisiej masce, a to jest dla mnie zaskakujące, ponieważ ten chłop w lisiej masce był jedynym, który nam w zasadzie pomógł w tamtym momencie. No, jedynym w ogóle jakiego, no nie wiem, czy to do końca człowiek. Mam wrażenie, że niekoniecznie.
Ponadto wydaje mi się, że jakoś mniej ufam temu Siu mimo wszystko niż tej lisiej masce. Więc yy, nawet chyba to mówiłem w poprzednim odcinku, że wydaje mi się, być może, nie wiem, to może to znowu jakaś kolejna naciągana teoria, że to on się okaże tym, któremu nie należy ufać, ale no zobaczymy, to się rozwinie. Oj, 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 znowu maszkarada. Dobra, skupienie. I tak jest. Dobra, dobra, trochę wprawy nabrałem w tej walce. Ale trzeba przyznać, że trochę Barbie przypominają taką jakby poskładaną z kilku niekoniecznie oryginalnych części.
土器が壊れかけてる。もう少しだけ持ってくれ。
Aha, broń się rozpada, ale to nic, bo mam następną rurę, nie będę tej <clears throat> naprawiał. Teraz tak, czy ja chcę przejść gdzieś tutaj jeszcze? W ogóle gdzie jest mój cel? Tutaj, tak daleko. Aha, czyli mam sporo, sporo miejsca tutaj do zwiedzenia, do eksplorowania. Podejrzewam, że to będzie kolejny z takich odcinków na eksplorację nastawionych. A czemu tego wcześniej? Aha, nie mogłem, dobra. Czekolada nowa, importowana słodycz. No, w tamtych latach mogła być nowa i importowana, która zyskuje na popularności. Wyjątkowy smakołyk dla miejscowych dzieci. Nieznaczne podniesienie obecnego limitu poczytalności i brak utraty poczytalności przy użyciu skupienia przez pewien czas. Można również użyć jej jako ofiary. Yy, tak, właśnie. Jedno z moich spostrzeżeń na temat poprzednich odcinków jest takie, że chyba będę nieco wyraźniej i przynajmniej wolniej czytał opisy tych przedmiotów. Tam jest przejście? Nie, tu nie zejdę w ogóle. No to chodźmy tutaj, to są chyba pola ryżowe. A skojarzyło mi się od razu z farmingiem najnowszym Simula- Simulator dwadzieścia pięć. Tam wprowadzili nową właśnie opcję, czyli można uprawiać pola ryżowe. Znowu coś? Oczywiście. Jak żeby inaczej, ale nie są problematyczne za bardzo, dosyć w miarę mi to wychodzi. Ale jak już słyszę kolejnego tu, no nie wiem, czy z dwoma naraz sobie tak łatwo poradzę. Chodź tu, chodź. A tamten chyba mnie nie ogarnął w ogóle. Muszę jeszcze się nauczyć kontrataków, bo one są chyba bardzo skuteczne. No i super. One nie są takie do końca ogarnięte z tego, co widzę.
こんな 時に。
Oj, oj, oj. Szybko, nie, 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 wracaj, wracaj. Dobra, ajajaj, jednak nie. Rób ten unik. Ja tak, ale lekki. Dobra, dziewczyny, ale... Ajajaj.
Wiesz ten... Aha, ja nie mogę teraz tego używać? Nie, no mogę. Co jest? Kurczę blade. Coś tutaj nie pykło. Zdecydowanie. Bezsensowna śmierć. Ale teraz gdzie? Tu mogłem iść? A nie, mogłem tam zapisać. Oczywiście, że odwaliłem numer. Dobra, to szybciutko. Teraz już to zrobię. Być może ciut za późno, ale kto wie, co jeszcze mnie spotka, czy nie zginę po raz kolejny. Czy te kwiaciory tu były wcześniej? Nie zwróciłem uwagi. Mam nadzieję, że one się jakoś nie rozrastają. W momencie, kiedy ginę na przykład, czy po prostu stopniowo. Zapiszmy sobie. Polak uczy się na błędach.
シュウ、いるか？
Jak to tu już było? Dobra, to pomiń. E, dziennik? To jak to to w ogóle mi się nie zapisało? To co już było? Dziwne. Dziwne te wczytywanki. Czyli tutaj zaraz będzie coś do podniesienia, to... Tak jest, tu były czerwone tabletki, to znaczy jedna. I muszę jeszcze pamiętać, żeby iść o, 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 tam po tą skrzynię. W międzyczasie pojawi się tutaj na pewno ten przeciwnik. Czy tam przeciwniczka. W takim razie tutaj nie, nie przejdę. To było dookoła, okej. Tylko właśnie, no ja nie do końca muszę z nimi walczyć. O to chodzi. Bo one reagują na dźwięk. Tak jak to było mówione w poprzednim odcinku. Więc spokojnie mógłbym iść powoli i nie zaatakują mnie.
これ、もうじき壊れるな。あ
No wiem, że będzie. To już czytałem, to nie ma sensu powtarzać, lecę dalej. No chyba nawet tą samą drogą dokładnie. Czyli tutaj, tu będą te dwie maszkarady. Tym razem postaram się je pokonać nieco sprawniej, chociaż nie. Może pójdę tu i pojedynczo? A nie, to wtedy też tu szedłem. Dobra, to najpierw tamta. Na szybko.
っち行け。
Jej, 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 jej. O nie, to mi nie wyszło. Uciekam. No uciekaj. Dobra, odsunę się jednak trochę. Która pierwsza? Może jednak ta. Tu jeszcze coś. Tam jest jeszcze następna, sporo tego. Kurde blade. Fucking hell. Dwóch na raz nie dam rady, ale z jedną raczej sobie poradzę. Tylko gdzie to skacze? Aha, tutaj. Czy ja tam mogę wejść do niej?
Dobra, może zwykłymi atakami mi się uda. Czy ta się trochę różni? Jakieś inne włosy ma chyba.
こんな時に。
Dobra. Udało się tą załatwić. Teraz tamta. <clears throat> Skupienie i spróbuję jej przywalić z tego mocnego ataku. Dobra. Siadło. I dwa szybkie. Pięknie. Oj, tu coś zerwanego jest. Czy ja tu mogę gdzieś zajrzeć? Wychodzi na to, że nie. Co ta muzyczka tak dziwnie się odpala? Jednak rozejrzę się tutaj jeszcze w tamtą stronę. Bo wydaje mi się, że jakoś pominąłem pewną rzecz tutaj. O, właśnie, jakiś taki budyneczek był. Tu coś leży? Nie, tylko mi się wydawało. Coś, światełko się odbijało jakieś. Ale jest notatka. List do domu. Nie poznaję już mojego męża. Teraz przez większość dni upija się do utraty przytomności, a kiedy jest pijany, staje się agresywny. Nie sądzę, żebym mogła dalej tak żyć. Na pewno nie z tym jego codziennym okrucieństwem. Gdzie się podział ten miły mężczyzna, którego poznałam, gdy zaaranżowano nasze małżeństwo? Moje najstarsze dziecko ma dopiero trzy lata, a noszę w sobie kolejne. To życie jest niemożliwie nie do zniesienia. Nie wolno, yy, ale nie wolno mi umierać. Hmm. Mamo, tato, zawsze robiłam, o co prosiliście, bez względu na wszystko. To będzie moim pierwszym i ostatnim samolubnym czynem. Proszę, wybaczcie mi. Oj, oj, oj.
ひどすぎる。こんなのあんまりだ。
No straszne, to prawda. Pomimo tego, że kobiety w tamtych czasach miały jedno zadanie, no to jak widać nie były szczęśliwe z tego powodu. W sensie zadanie być po prostu żoną, to było całe ich... Jak ja to zrobiłem, nie mam pojęcia. Czasem mi się udaje skontratakować. No, no nic dziwnego, że nie były szczęśliwe. No kto chciałby się ograniczać w swoim życiu do bycia po prostu wiernym drugiej osobie? Już pomijając to, czy kobieta mężczyźnie, czy mężczyzna kobiecie, no to nie jest zbyt ambitne. Nie możesz przechodzić więcej przedmiotów, wybierz jeden do zastąpienia, a gdybym nie chciał, to ten mi zniknie? Mam trzy bandaże, mam apteczkę. Ja nie chcę tej apteczki, bo jej nie można złożyć w ofierze. Dobra. Yy... Oczywiście, że numer odwaliłem. Chyba będę musiał się wrócić jednak <clears throat> do tej Hakory i złożyć w ofierze pewne rzeczy, bo przed śmiercią pierwszą, no w sumie do tej pory jedyną w tym odcinku, sprzedałem, złożyłem w ofierze tamte przedmioty i miałem więcej miejsca. Więc teraz to zrobię tak samo jak wtedy. Może nie tak samo, bo muszę się wrócić, ale ee, miejsce w ekwipunku muszę trochę sobie odzyskać.
Chyba tu już nie będzie przeciwników, co? Mam nadzieję. Oj, przebiegłem się, zapatrzyłem w inne miejsce. To, to. Dobra, czekoladkę też. Sporo punkcików, elegancko. Zakładałem, nie wiem czy, czy słusznie, w jakichś wcześniejszych odcinkach, że będę mógł te punkty wiary wykorzystać na coś innego niż te Omamori. Nie wiem, czy tak będzie, to się okaże. <clears throat> Ale mam nadzieję, że będzie jakiś rodzaj rozwijania postaci w tej grze, właśnie o to mi chodziło. Albo po prostu może będę mógł je wydać na coś innego niż yy, Omamori. Dodatkowe miejsce na Omamori, może nie wiem, nie mam pojęcia. Yy, dobra, chwila, chwila. Tutaj coś będzie? Czy ja tu już byłem? Tu już byłem, chyba zaglądałem, czyli nie będzie. I tu dalej można przejść? Chyba nie można. Muszę rzucić okiem na, na mapę oczywiście. Oczywiście, że nie można. Tam dookoła też nie można było, czyli muszę się wrócić znowu i pójść jeszcze inną drogą po prostu. Tu i dalej tam. Ok, ale to też było zablokowane. Chyba co? Czy nie? Tak, to było zablokowane, ale mogę iść. Aj, no mógłbym przeskoczyć tutaj, nie? Tak w prawdziwym świecie. Ale tu mógłbym iść. Tyle, że nie wiem, czy byłem tam. Tam na pewno nie byłem. Aha, to sobie tylko jeszcze tu eksploruję, bo już nigdzie dalej nie dojdę stąd. A na końcu ścieżyny którejś z tych może być coś ciekawego. Czy tu mogę przejść jakoś? Jakoś nie chyba. Ale za to z tej strony tu będzie kosz. Na pewno w koszu coś znajdę. Co to jest? Martwe zwierzę przygotowane na ofiarę. Wydziela nieokreśloną woń. Rodzaj ofiary. Warte wiele punktów wiary po złożeniu w hokorze. No spoko.
でも、お供え物だったよね。
Ofiara. Szkoda, że przed chwilą byłem w hokorze. Specjalnie się do niej cofałem. Jeszcze kolejny błąd nowicjusza popełniłem. Nie wiem, ile mam odcinka. Nie wiem, o której zacząłem nagrywać. Nie wiem, ile jeszcze powinienem nagrywać. No uczę się tego, uczę. Nie tutaj. Tam i dookoła. O, jest kolejna maszkarada. Po ich dźwiękach można iść do celu. Tak długo jak... Aj, szybsza była.
Szybki, szybkie, szybkie strzały też się sprawdzają. A jest, dobra. Załatwiona. No muszę uważać, żeby teraz nie stracić tej broni. Bo będzie ciężko walczyć. Czy tu chcę podejrzeć jeszcze? Oczywiście, że chcę. Co to za pytanie? Chyba mnie tu nie było przecież. Jo! Co ja mam robić? Ja pier... Ale się wystraszyłem. Czy ona się jeszcze poruszy? Nie. Uff. Co to było? Panie kochany. Dobra, tableteczka. Tak, jeszcze, jeszcze jedna poproszę. A tu nie mogę...
先生、いますか？
Myślałem, że nie mogę wejść. Nie da się otworzyć, może gdzieś klucz znajdę. Do domu aptekarza, czy zielarza, czy kim tam on tam był, jest. Warto zajrzeć. Na pewno jakieś cenne przedmioty się znajdą. Tu coś jest. Tabletki. A, tutaj byłem. A że też nie zauważyłem ich wcześniej. Poszedłem tam, pewnie nawet nie spojrzałem. Może na nagraniu będzie widać, jak pomijam tutaj cenne przedmioty. Oj. A nie, to tylko roślinki. Hej, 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 nosek mnie swędzi, muszę się podrapać chwileczkę. Tu nic nie ma. No wydaje... O, będzie dobra, chyba jakoś można się tam dostać. Ciekawe, czy w środku nie będzie maszkarady kolejnej. Wydawało się wręcz niemożliwe, żeby zostawić tutaj taki obiekt duży bez możliwości eksploracji. A co tam będzie dalej? Tu nie przejdę, okej. U.
先生ですか？
No, nie brzmi to dobrze. Coraz mniej chce mi się tutaj przebywać. Nowe coś. Małe chrupki ryżowe. Można podjadać je w nieskończoność. Nieznaczne przywrócenie zdrowia, a efekt jest mocniejszy niż przy ciągłym użyciu. Można również użyć ich jako ofiary. Okej.
A, jest zagadka, dobra. Zbadaj. Po kolei. Na pewno będzie trzeba w odpowiedniej kolejności pootwierać to wszystko. Tylko pytanie w jakiej? To? O, jest kluczyk, dobra. Mały, niepozorny klucz. Ciekawe, jaką szufladę otwiera. No, ciekawe. Ale teraz jeszcze sobie pozwolę tutaj to obejrzeć. Tu nie ma kłódki? Dlaczego? Jezu, co to? A czemu wstecz? Nie mogę... Hola, hola, nie mogę wziąć tych nożyczek, co tu były? Dobra, animację przyspieszyłem tylko, no nie mogę. Ale i tak chciałbym to zobaczyć jeszcze w ten sposób. Czy mogę na przykład zostawić to z otwartymi szufladami? Nie mogę też. Aha, no czyli tylko klucz trzeba było znaleźć, no dobra. Myślałem, że będzie coś jeszcze więcej. Co to za dziwny hak? Aha, dobra, tu coś gotował sobie doktorek, rozumiem. A ten klucz pewnie będzie do tych drzwi do góry zamkniętych. Oj, coś jest. A to już było wcześniej. Nic nowego. Ale na ofiarę się przyda. Tu jest wyjście? W ogóle nie ma wyjścia stąd. Czyli muszę iść do góry, nie ma opcji. Nie ma zupełnie innej opcji. Dobra, zobaczmy, co tam jest. Trudno. Już teraz nie ma odwrotu. Tu. No cofnę się, ale i tak chcę sprawdzić. Skoro jest klucz, to musi do czegoś służyć. O! Zablokowane. Czyli co, muszę wyjść i do frontowych spróbować się dostać. Może tak. Zaprowadzą mnie jeszcze gdzie indziej. No. Oby tu nic więcej nie wyskoczyło, bo nie wiem, czy to przetrwam. No jak to zamknięte? No nie wierzę, no to dokądś ten klucz musi mnie tutaj... Olera. Teraz się będę kręcił, wiercił. Tylko czemu tam to jest zablokowane? To słuchaj, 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 panie. Tam do góry było coś zablokowane, czyli to znaczy, że całości nie zwiedziłem. No te drzwi, które same się tam zatrzasnęły. Tu w skrzynce nic nie widzę, dobra. Przywalić w to nie mogę. Znaczy mogę, ale to nic nie daje. I idę jeszcze raz do góry. Bo tutaj też nie przejdę, oczywiście, no to sprawdzałem jeszcze raz.
Na pewno tu nie mogę przejść dookoła. Spróbuję. Nie mogę. Rozwalić tego też się nie da. Tu nigdzie nie ma. Dobra, czyli na pewno do środka. A tu mogę coś jeszcze. Czemu wcześniej tego nie widziałem? Spoko. Zaraz będzie coś? Ja pierdzielę. Co to jest? A, ciuchy tylko. A tu jakaś szuflada była. Dobra, co to jest? Zapiski miejscowego lekarza. Tylko po to przyszedłem, no ale to i tak spoko. Nawet w dzisiejszych czasach zaufanie, jakim są obdarzeni medycy z lekarskiego rodu Iwai, pozostaje niewzruszone. Kiedy rozmawiałem na zebraniu z najstarszym, wciąż praktykującym członkiem rodziny, byłem pod wrażeniem jego niesamowitej wiedzy. Chociaż gdy rozmawiali ze mną o szczegółach swoich praktyk, miałem wrażenie, że dalej stosują w leczeniu substancje kontrolowane. Okej. Uważam jednakże, że najlepiej będzie, jeśli przymknę na to oko. Choć produkcja mętnego wina ryżowego, znanego jako doburoku, doburoku, jest już nielegalna, ludzie w całej Japonii mogli kiedyś wytwarzać go tyle, ile potrzebowali. Być może tutejsi, tutejsi medycy zawsze poruszali się w szarej strefie prawa między tradycją i nowoczesną medycyną. Hmm, no ciekawe, ciekawe te rzeczy tutaj. Jakiś taki nowy wątek się pojawia. Chociaż ten lekarz już wcześniej zostawiał zapiski. Dziesiąty. A tu nie, jakiś dziwny kalendarz. To chyba nic nie znaczy, ale i tak mimo wszystko zegarek niby chodzi. Interesuje mnie to, dlaczego tamtych drzwi nie można otworzyć, a za... Kurry, zapiał. Co jest?
誰かいるの？
To teraz mogę. Będzie napieprzanka jak nic. Czy ja mam... No dobra, może mi wystarczy. Jak mi tu coś wyskoczy. Jestem... Kurde. Nie no, mam ciary. Jestem pewien, że coś wyskoczy, tylko nie wiem skąd, nie wiem gdzie. Ślady pazurów. Pazurów? Co tam jest? Maksymalne zdrowie z- zwiększa. Hmm.
よし。
I teraz nie wiem, czy wybrać to, czy jednak zostać przy moim ze zwiększoną wytrzymałością. Chyba wytrzymałość zostawię. O, kolejne zapiski. Raport z autopsji. Niewyjaśniona, niewyjaśniona przyczyna zgonu. Niewyjaśniona przyczyna zgonu, przypadek zero dziewięć. No, czyli było ich więcej. Wow. Ciało było niesamowicie niedożywione, a sklepienie czaszki było pęknięte, jak gdyby wybuchło od środka. Kości czaszki były wydrążone i wypełnione jajami insektów. Później zidentyfikowałem je jako należące do różnych gatunków, takich jak szarańcza, konik polny czy świerszcz. Uuu, ale aż oblecha. Nic nie wskazuje na to, aby zostały tam umieszczone przez człowieka. Wyglądały, jakby zostały tam naturalnie złożone przez owady, co jest wysoce nietypowe, biorąc po, pod uwagę aktualne mroźne zimowe temperatury.
Kolejne ciało, które przybyło z niewyjaśnioną przyczyną zgonu, to przynajmniej było łatwiejsze do zniesienia niż przypadek zero osiem. Czyli od tyłu trochę czytam. Wszystkie ciała z niewyjaśnionych okolicznościami śmierci z niewyjaśnionymi okolicznościami śmierci są trzymane w tajemnicy i szybko przekazywane w ręce policji. Policja z kolei natychmiast pozbywa się tych ciał, choćby, ciał bez choćby rzucenia okiem. Hmm. Informacje dodatkowe. Ten mężczyzna był podejrzany o bluźnierstwo przeciw doktrynie religijnej. Zdawał się mieć coś przeciw wierze Inari. No, ten z tą wiarą, z tymi lisami tutaj jest mocno jakoś wszystko połączone. Z tymi dziwnymi trupami zawsze jest tak samo. W końcu, jeśli Oinari-san nie otrzymuje należnego szacunku, efekt może być tylko jeden. Motywy religijne zawsze są takie wywołujące ciary dla mnie. Tam jest wyjście? Czy ja tu mogę wyjść? No nie, jestem stówę, na stówę przekonany, że przy wychodzeniu stąd, tamtym oknem, którym się tutaj dostałem, coś na mnie wyskoczy. Ale tego na pewno dowiemy się w następnym odcinku dopiero. Ja tej, w tej chwili się żegnam i zapraszam. Do zobaczenia. Hej!